Mam depresję. Jak temu zaradzić? Co jak zapytam? Mam depresję.
A może poprosisz o bachor? Ty skurwielu, analny kurwa śmieciu!
O.
Siedem lat rozwoju S L A stworzyło taką łysą kur...
Nie. A może... Mam depresję. Nie. Mam depresję.
Aj! Aj!
Y. Mm. Mam depresję. Mam depresję.
Słuchaj, kolego, ja nie rozwiązuję problemów.
Ale...
Żadnych problemów.
Wiem, sterminuj się.
Wypierdalaj mi stąd.
Pójdę się w końcu zabić.
Się zabić.
Bo tak jest, pomarańczowy kombinezonie.
O.